Dzień dobry Państwu. Już mi się tutaj w mojej takiej aplikacji pojawiła zielona lampka. To znaczy, że mnie dobrze Państwo słyszą, to znaczy, że mnie dobrze Państwo widzą. I dobry wieczór. O czym dzisiaj? Dawno nie robiliśmy sobie prezentacji naszej platformy. Ostatnia była jakieś cztery miesiące temu, dlatego no, dzisiaj pojawiła się Państwu nie lada gratka, żeby coś sobie wiedzy o platformie liznąć. Zwłaszcza, że pewnie Państwo teraz siedzą w domach, chcą się nauczyć handlu. No a jak tu być dobrym traderem, dobrym handlowcem, jak się nie wie, gdzie klikać? Dlatego dzisiaj coś Państwu o tej platformie opowiem. A dokładnie co? <clears throat> Najpierw opowiemy sobie tutaj o tej lewej belce, co będziemy mogli tutaj znaleźć. Następnie płynnie przejdziemy do belki dolnej, tej na samym dole, jak i tej takiej troszkę bardziej na środku platformy. No i później opowiemy sobie o wykresie. Platforma nie jest skomplikowana, jest in-, intuicyjna, więc też dużo czasu nam to raczej nie zajmie. Także do dzieła. Najważniejsza rzecz dla tradera to składanie zleceń. A te zlecenia możemy złożyć za pomocą tych dwóch mieniących się na te ładne kolory przycisków. Otwórzmy sobie pierwsze takie losowe zlecenie na długo na eurodolarze. Musimy to zlecenie sobie potwierdzić, ale żeby uniknąć tego potwierdzania, bo wiadomo, no czasami, czasami na rynku dzieje się bardzo dużo i chcemy wejść w rynek po prostu e, tak szybko, jak nasi pod Kircholmem wjechali w Szwedów. Więc e, klikamy sobie tutaj jedno kliknięcie. Mamy tutaj takie małe okienko. E, no to jest oczywiście wejście porynkowej, co jest, a pomiędzy, tutaj w takim małym kwadraciku, pokazuje nam się spread. Kwota, czyli pole poniżej, możemy sobie ustawiać jednostki, tysiące lub loty. Wybieramy sobie kwotę transakcji. I używając takiego kalkulatorka po prawej stronie, możemy sobie o, od razu policzyć, jak dużo depozytu pod zabezpieczenie będzie wymagane od nas, jak duży, jak duża będzie wartość pipsa, a także jak duże będą swapy. Więc możemy też sobie złożyć jeszcze jedno takie zlecenie. Poniżej, poniżej mamy um, zlecenia warunkowe, gdzie możemy wejść również po rynkowej, ale też możemy wejść zleceniem stop, stop lub limit. Więc wybierzmy sobie takie zlecenie i od razu, a może zróbmy to na innym wykresie, żeby nam się tutaj nie mieszało.
Tutaj jak w tym polu powyżej, to możemy wybierać sobie instrumenty. Jeżeli znamy ich symbol, to sobie tutaj wystarczy, że wpiszemy początek i nam to znajdzie. O, i teraz już nam się nasze zlecenie pokazuje na wykresie. Możemy je przesuwać. Jak sobie zaznaczymy stop loss czy take profit, to je również będziemy mogli przesuwać, no ale też będziemy mogli tutaj te wartości wprowadzać z ręki. Ja przesunę sobie, żeby to było bardziej wszystko dla Państwa widoczne. Jeszcze coś takiego istnieje u nas, niewiele brokerów to posiada, jak kontrola poślizgu, czyli jak ustawimy sobie i tutaj widzimy to pole zielone, które się zwiększać będzie, jak będę zwiększał tolerancję na ten poślizg. Czyli cena może się otworzyć, zlecenie może się otworzyć tylko w tym polu, bo czasami przy zleceniach oczekujących ta cena aktywacji różni się od ceny, którą mamy zawartą w zleceniu, więc tak kontrolujemy sobie nasze, nasze finanse. No i składam sobie takie zlecenie oczekujące. Poniżej mamy, a tu jeszcze się ukryła głębokość rynku. Głębokość rynku możemy ustawiać na trzy poziomy, pięć lub dziesięć. I to jest taki po prostu arkusz zleceń, gdzie widzimy zlecenia, które właśnie wchodzą na rynek. Możemy to traktować jako, jako wolumen. I dalej mamy instrumenty. Instrumenty tutaj to są instrumenty przez nas zasubskrybowane. By subskrybować instrumenty, klikamy sobie w ten plusik i możemy wybierać dowolne wszystkie ponad pięćset instrumentów, jakie, jakie Państwu oferujemy. Na przykład metale, na przykład o, złoto. I z tej pozycji możemy otworzyć wykres. Możemy też um, otworzyć tak zwany panel zlecenia tutaj, czyli też to gdzieś możemy przeciągnąć na, na lewą czy drugą stronę. O, przepraszam, tu mi się platforma zjadła. Już, już, już. Ok. I to też możemy sobie poprzesuwać w lewą czy drugą stronę. Albo wrzucić na inny monitor. Co mamy dalej? Tutaj jest nawigator, czyli po prostu taki skoroszyt, takie drzewko platformy, gdzie jak będziemy otwierać wykresy, wskaźniki, jakieś strategie, no to wszystko tam się będzie rozbudowywać. Żeby taka po prostu mapa platformy, gdzie wszystko Państwo macie pod ręką, bo czasami pewnie jak te analizy będą coraz bardziej skomplikowane, coraz bardziej złożone, no to coraz trudniej będzie coś znaleźć. No i dolna belka. E, Pole kapitału, no to jest jednoznaczne, to jest tyle, ile mają Państwo pieniędzy na koncie. Wolne środki są to, jest to kapitał minus użyte środki, czyli te środki pod depozyt zabezpieczający. Zysk, strata globalnie dla całego konta, użycie dźwigni, my teraz mamy trzydzieści cztery, jeżeli użycie dźwigni dojdzie do stu, ja już nie będę w stanie otworzyć kolejnej pozycji. Jeżeli dojdzie do dwustu i zależnie, czy mam ustawiony, em, hedżowanie pozycji, czyli przy dwustu nam zahedżuje system pozycję, aż, e, zużycie dźwigni spadnie do stu lub po prostu je zamknie. No to już zależy od Państwa, e, co wolicie, e, jak, jak, co pasuje bardziej do Państwa strategii. No i dobrze, wyżej mamy zestawienie pozycji. Jest to jakby sumaryczna kwota naszych ekspozycji na danym walorze, czyli mamy na razie tutaj jedną linijkę euro i jedną, e, linijkę funt, e, do dolara, gdzie widzimy, ile mamy ekspozycji, na jakim kierunku i w jakiej kwocie. I potem jaki też jest z tego wszystkiego zysk, bo gdy wejdziemy w pozycję, no to widzimy, że tych linijek jest trochę więcej, bo są trzy. I już, już mamy po prostu każdą osobną pozycję tutaj zaznaczoną, gdzie klikając prawym przyciskiem myszy możemy sobie dodać stop loss, czy take profit, zamknąć pozycję, czy zamknąć, e, jej część przez zamknięcie warunkowe. Na przykład tylko połowę. Zlecenia. W tej zakładce są zlecenia oczekujące, które jeszcze się nie stały pozycjami, gdzie widzimy dystans, jaki nas dzieli od naszego zlecenia do obecnej ceny i status tego, że jest właśnie oczekujący. No i wszystkie takie parametry danego zlecenia. Komunikaty, taki log platformy, gdzie wszystkie, widzicie Państwo, ja dopiero to, to jest konto demo, oczywiście odpaliłem, a ile już się na tej platformie stało, ile już jakichś działań zostało odnotowanych. Także wszystko jest zapisywane, o to Państwo nie muszą się martwić, że gdzieś coś ucieknie. No i strategie. Strategie mamy dostępne, e, nasze, domyślne. Państwo też mogą własne wgrywać strategie. Co jest ważne, em, w strategiach są dwa tryby działania: Remote Run i Local Run. Remote to działa na naszych serwerach, local na Państwa komputerze, czyli jak zamkniecie Państwo komputer, pójdziecie spać, to nie będzie Wam ta strategia chodzić. No i teraz już wykres. Na wykresie też można jakby handlować. Wystarczy kliknąć, e, prawym przyciskiem myszy i można na przykład kupić po rynkowej. Oczywiście ustawić też poślizg, stop loss, take profit i kwotę.
I składamy sobie takie kolejne zlecenie. I co mamy powyżej? Powyżej mamy, tu jest kolejna jakby możliwość znalezienia interesujących nas instrumentów. Pierwsze to są te przez nas zasubskrybowane w zakładce instrumenty, a później już alfabetycznie wszyscy, cała reszta. Kolejne pole, tutaj możemy ustawiać e, horyzont czasowy wykresu. Możemy też ustawić na przykład wykres e, Renko, o którym był e, wcześniejszy webinar. Zapraszam, e, jest na naszej playliście. Nie jest to taki zwykły wykres, tylko wykres, od którego, który zależy jedynie od ceny, nie od czasu. No ale nam się tutaj jakoś nie ładuje. Może na złocie nie za bardzo. O, jeszcze raz muszę uruchomić. I teraz już powinno być wszystko ok. No czasami złośliwość rzeczy martwych. Platforma nam się zacięła. Hmm. To może dopóki ona się nie odetnie, to pokażę Państwu stronę. Bo też jest ważne, żeby Państwo wiedzieli, jak na naszej stronie się poruszać, bo jest tam wiele ciekawych informacji. Możemy tutaj zmienić język. Jest oczywiście strona w języku polskim. I tak. Możemy tutaj otworzyć konto live, wypełnić formularz. I tak jak nas tutaj proszą, najpierw się wypełnia formularz, potem się przesyła za pomocą uploadera dokumenty, takie jak zdjęcie dowodu, jak selfie z dowodem i potwierdzenie adresu, czyli na przykład Państwa rachunek za prąd, gdzie będzie Państwa imię i nazwisko i dany adres, żebyśmy po prostu wiedzieli, kim, kim Państwo są. I następnie y, kolejnym krokiem, trzecim i ostatnim jest zasilenie konta, czyli po zaksięgowaniu przelewu otrzymują Państwo dopiero wtedy um, dane do logowania. Mogą też Państwo otworzyć konto demo na M T cztery czy na e, JForex z tego poziomu. E, co by tu Państwu takiego ciekawego pokazać? To jest nasza tabela prowizji. I tabela prowizji, e, czy sama prowizja tak naprawdę zależy od Państwa, czyli lub od obrotu, od depozytu netto, kapitału lub od obrotu. I która z tych trzech rzeczy jakby spełnia pierwsza warunek, żeby przyznać Państwu niższą prowizję, to taką uwzględniamy, czyli na Państwa korzyść. Ja sprawdzę trzy. Tak, platforma już działa, to możemy wrócić do strony, sobie wrócimy później. E, dobrze. I, a tutaj możemy sobie na przykład ustawić świeczkę.
I jak tutaj mamy te okresy czasu, możemy też dodawać ich trochę więcej. Na przykład e, świeczka minutowa i na przykład jakaś taka ciekawa osiemnasta. Wystarczy, że ją potem tutaj przerzucimy, klikniemy OK i, i mamy już taką świeczkę w naszym, w naszym polu tutaj. Ten przycisk służy do automatycznego przesuwania wykresów, tak? Odjedziecie gdzieś Państwo, no to ciach, nie jesteście już z powrotem na, na jego początku czy, czy końcu. To jest fajne urządzenie, bo tutaj mogą Państwo wpisać sobie dowolną datę, bo oferujemy Państwu bardzo dokładne dane. Aha, będzie dzisiaj adjustment na ropie, więc też Państwo musicie uważać, jeżeli jesteście z tego co widzę na długo. No dobrze. I, <clears throat> i możecie wpisać tutaj Państwo dowolną datę i przeskoczy to do wskazanej przez Państwa daty i możecie sobie przeanalizować, co się tam działo. To jest lupka, no, typowe narzędzie. Tutaj mamy znacznik czasu i znacznik, znacznik ceny i to drugie znacznik czasu. Też bardzo proste narzędzie, ale proste narzędzia są najlepsze. I tutaj, co pewnie Państwa interesuje, to są wskaźniki. Wskaźniki mamy pogrupowane. Możemy też je wyszukiwać szybkim filtrem. Możemy też dodać własne. Wystarczy tutaj kliknąć i możemy dodać je z pliku. No pod warunkiem, że są zaprogramowane w Javie. Jeżeli Państwo macie część swoich wskaźników zaprogramowana w innych jakby językach, a koniecznie chcielibyście je używać na JForex, to my też prowadzimy coś takiego jak rejestr programistów, którzy chętnie Wam te wskaźniki przeprogramują. Znaczy to nie są nasi programiści, tylko po prostu z nami współpracujący. Tutaj w tej zakładce no, są to narzędzia do rysowania. Chyba tego nie trzeba wyjaśniać. Tutaj z kolei mamy zniesienia Fibonacciego, czyli wszystkie takie narzędzia oparte na tej złotej proporcji. Też bardzo popularne, dlatego w innej zakładce. No i tutaj, tutaj to narzędzie służy nam, żeby nam pomogło rysować różne takie wzorce, na przykład tą piątkę fal Elliotta. No oczywiście to nie będzie taka typowa, prawdziwa piątka Elliotta, po prostu ja to tak narysuję, od, że tak powiem, ręki, ale oczywiście zajęło mi to parę sekund, a jak jeszcze ja byłem na studiach i sam musiałem te piątki Elliotta rysować na platformie, to mi to zajmowało ogromną ilość czasu, bo każdą kreskę trzeba było osobno postawić, potem osobno numerek. Także no, ułatwia to życie. A tutaj możemy dodać Dodać na przykład instrument, który będzie na tym samym wykresie. Na przykład dodajmy sobie ropę Brent i sprawdźmy, czy ma jakieś z kablem, jakąś ma korelację. Zróbmy to, no tu możemy sobie to edytować, typ wykresu na przykład świeczka też. No tutaj widać ten wczorajszy ruch, bardzo sławny. O, i tak to wygląda. Oczywiście Państwo mogą sobie dodawać tutaj dowolne wykresy i dowolnie je analizować. Na pewno się Państwu to przyda, bo cały rynek ze sobą jakoś jest skoro, skorelowany, więc coś tam zawsze na siebie oddziałuje. Tutaj w tej zakładce no możemy po prostu usuwać lub dodawać takie elementy wykresu, jak jakaś siatka, takie techniczne sprawy, żeby łatwiej i lepiej się Państwu na ten wykres patrzyło. Narzędzie analizy wzorców, takie automatyczne narzędzie, które pomaga wykrywać jakieś trendy, jakieś głowy z ramionami, czy, czy inne, czy inne wzorce. Zwykły tutaj z kolei następny, to zwykły taki krzyżyk do mierzenia. To jest ciekawy widget, bo tutaj możemy sobie wziąć te nasze dwa przyciski, gdzieś tam wziąć wykres, też ściągnąć ten konkretny, o, na przykład tu, albo po prostu nawet na drugi monitor sobie go wy-, wyrzucić i tak na nim e, handlować. No dobrze. To tutaj z wykresu to by było na tyle, więc tak naprawdę tą część mamy skończoną. Jeszcze pokażę Państwu raporty. Możemy tutaj wejść e, przez właśnie zakładkę raporty i, i to jest Państwa panel inwestora. E, I tutaj są też wszystkie informacje, które były na stronie, więc do strony już nie będziemy wracać. Od czego zaczniemy? E, Tutaj już widać, jakie pozycje za-, zawarliśmy, ale zaczniemy od zakładki Moje konto. To jest oczywiście konto demo, więc um, tutaj będzie jedna mała różnica. Um, Tutaj możemy zobaczyć wszystko, ile Państwo mają, mają kapitału, czyli te informacje, co na stronie, tfu, przepraszam, co na platformie. Globalny stop loss, co to jest? Czyli jak pieniądze um, się Państwu spadną poniżej dwudziestu euro, konto zostaje zamrożone, czyli nawet jak Państwo by nie mieli stop lossu na pozycji jakiejś, która by traciła, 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 no to jak już spadnie poniżej dwudziestu, to system e, sam zamyka Państwu tą pozycję. Tutaj też mamy dostępną dźwignię, e, jaka jest na Państwa koncie akurat w tym momencie i użycie tej dźwigni. Co jest też ważne, zarządzanie funduszami. E, to jest właśnie konto demo, ale normalnie tutaj będzie możliwość wypłaty, możliwość e, depozytu I też właśnie historia tych właśnie dwóch transakcji. W ustawieniach handlowych no mamy też to samo, co mieliśmy na, na moim koncie, czyli ten stop loss na kapitale, potwierdzenie porozumienia, czyli coś tam jak zostanie uznana Państwu reklamacja, no to tutaj ją się potwierdza, że się przyjęło daną reklamację. No i mamy raporty, jest tych raportów kilka. Raport dzienny, czy raport otwartych pozycji, czy raport pozycji już zamkniętych. Jeszcze nic nie zamykaliśmy, tu mamy wszystkie otwarte z prowizją, ile za każdą pozycję od Państwa inkasujemy. No i tu w tej zakładce moja prowizja to jest to samo, co Państwu pokazywałem na stronie. Jak się załaduje. Z tym, że widzą tu Państwo, o tak, na przykład ja wpłaciłem już tutaj dziesięć tysięcy euro, więc zakwalifikowałem się do pozycji na poziomie trzydziestu dolarów za, za lota. Za dziesięć lotów, przepraszam. Nie za lota. I, i, i Państwo widzą, że kolejne poziomy i jak Państwo wpłacą dziesięć milionów, to będą Państwo mieli trzy razy mniejszą pozycję, e, prowizję niż ja teraz. No dobrze, no to to sobie tak pokrótce obejrzeliśmy raporty, obejrzeliśmy trochę strony, tak żeby zająć Państwu czas, kiedy platforma będzie wracać do siebie. Także ja się z Państwem już dzisiaj żegnam. Aleksander Mruzek e, i życzę miłego czasu spędzonego z platformą.